Witam, moi drodzy Państwo, witam z tej strony <coughs> mastersu15, witam Państwa serdecznie. Moi drodzy Państwo, jeżeli już tutaj są ze mną Państwo na garażach naszych i kochanych, iście stalkerski klimat, można powiedzieć, <laughs> no to porozmawiamy sobie o zupełnie w zasadzie nie stalkerskim temacie, a mianowicie o sztucznej inteligencji, bo mówiłem od dłuższego czasu, że zrobię vloga o sztucznej inteligencji, więc jak już tutaj są Państwo, to porozmawiamy o sztucznej inteligencji. Tak, zapraszam. Ogólnie, zanim przejdziemy do meat and potatoes, jak to się mawia, tego tematu, tutaj z Andrzejem wykupiliśmy całą tą dzielnicę w Detroit. I proszę bardzo, te garaże kosztowało na $5, nie za drogo. I tak, może teraz to wygląda chujowo, ale za miesiąc, dwa, jak zgarniemy wypłaty z YouTube'ów, w tym garażu odrestaurowanym będzie Bugatti, w tym Lambo, w tamtym McLaren, w tamtym TVR i tak dalej, i tak dalej. I kolejne Bugatti, Lambo i tak dalej będzie. Mówię, będzie zajebiście jeszcze. Na razie tu jest ściernisko, ale będzie San Francisco, prawda? Cytując klasyka. Dobra, moi drodzy Państwo, sztuczna inteligencja. O co z tym chodzi? Od całkiem dłuższego czasu w popkulturze mamy do czynienia z sztuczną inteligencją, tylko że zazwyczaj to było w formie przestrogi, w formie swoistego ostrzeżenia dla świata, by się w nią zanadto nie bawić. Było bardzo wiele takich sag całych, jak Matrix, jak Terminator, jak chociażby trochę nowsze filmy, aczkolwiek nie znowuż takie nowe, jak chociażby Blade Runner, albo zarówno ten stary, jak i ten nowy, albo film Ja Robot. Do tego oczywiście w popkulturze gamingowej, no Detroit Become Human, Mass Effect chociażby i wiele innych tekstów kultury.
Gamingowej. Więc moi drodzy Państwo, od dłuższego czasu naprawdę w popkulturze mamy tą sztuczną inteligencję. No tylko że ostatnimi czasy, ostatnimi laty mi kurwa zgasł. Tak to jest, jak się gada. Nie, spokojnie, ja mam. Ostatnimi czasy, moi drodzy Państwo, z fikcji przeszliśmy do teraźniejszości, ponieważ sztuczna inteligencja zawitała do nas, do naszych domów, do naszego internetu. Pod nasze progi w gruncie rzeczy. Przynajmniej ludzi pierwszego świata. Czy ja bym się nie nazwał człowiekiem pierwszego świata, może półtora świata, o. No, półtora. Ale wciąż. Nawet do mnie dotarła. Także o co chodzi? Wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi. Właśnie o to chodzi, że wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi i pewnie znacie ten temat nawet lepiej ode mnie, ponieważ z tego, co zauważyłem, wszyscy się już spróbowali, przynajmniej spróbowali się zabawić z tą sztuczną inteligencją. Najczęściej polega to na tym, powiedzmy na takiej bagatelnej płaszczyźnie. Wygląda to w ten sposób, że jakaś nasza ulubiona postać z filmu albo gier śpiewa jakąś piosenkę i to po prostu jest głos podłożony przez jakby AI. AI bierzecie tam próbkę głosu na przykład kapitana Price'a, powiedzmy, do jakiegoś tam Seven Labsa czy coś, czy Eleven Labsa, czy czegoś w tym rodzaju, nie? Albo innego programu. On tam ogarnia tą próbkę i jest sobie jakaś piosenka i on, sztuczna inteligencja wychwytuje jakby rytm śpiewaka, który oryginalnie śpiewa tą piosenkę i dodaje do tego głos właśnie w tym wypadku na potrzeby tego wywodu kapitana Price'a, ale to może być ktokolwiek. W ten sposób swoją drogą właśnie z MW2 rzymskiego Kunik i Ghost zyskali niesamowitą popularność w internecie, ponieważ ich, no, można powiedzieć, że w Grand Tour kurwa polecieli, po prostu to, ile oni coverów zrobili, to ja i Andrzej się chowamy przy tym, można powiedzieć, ale cóż. Także powiedzmy, że to jest ta fajna strona tego AI, że można się bawić w fajny sposób. Można tworzyć też oczywiście obrazy, można tworzyć tak naprawdę wszystko, co można szeroko objąć jako kulturę. To AI może to teoretycznie stworzyć, prawda? Natomiast w temacie sztuki z rok, z 2 lata temu było trochę kontrowersji, jeżeli chodzi o tą sztuczną inteligencję, ponieważ no, co to jest za problem kupić jakiś płatny, lepszy program do tworzenia właśnie przez sztuczną inteligencję jakichś obrazów, po czym zrobić jakiś obraz w stylu powiedzmy Picassa i później go nawet sprzedać, no nie? Problem polega na tym, że wartałoby dodać przy sprzedaży czegoś takiego, że jest to stworzone przez sztuczną inteligencję. I wyniknęła z tego taka kontrowersja, że wszelkiego rodzaju artyści, czy to malarze, czy to rzeźbiarze, czy to jeszcze ktoś inny, troszeczkę się podzielili. Jedni nie mieli nic przeciwko tym sztucznym obrazom, tym sztucznym wytworom, drudzy z kolei mieli, stwierdzili, że to zarżnie przemysł artystyczny w ten sposób, że ludzie będą kupować za bezcen przedmioty stworzone przez AI, a nie będą zwracali uwagi na przedmioty stworzone przez człowieka. Tak powiedzmy od serca, tak? No bo z jednej strony ten obraz może być stworzony przez maszynę, z drugiej strony przez człowieka. A jak wiadomo, dzisiejsza sztuczna inteligencja nie ma jeszcze świadomości, nie jest na szczęście samoświadoma. W związku z powyższym z całą pewnością można stwierdzić, że te obrazy AI są takie bezduszne. Ja bym jednak się tutaj nie przejmował tym tematem specjalnie, ponieważ z tego co widziałem, wszelkie obrazy tworzone przez sztuczną inteligencję, czy to postaci, czy to pejzaży, czy czegoś jeszcze innego, przynajmniej póki co, są na spokojnie do ogarnięcia przez człowieka, że to stworzyła sztuczna inteligencja, a nie człowiek. To widać. Oczywiście to są subtelne różnice, ale są. One są do wypatrzenia nawet dzisiaj, nawet słuchajcie, no pierwsza lepsza sytuacja, sztuczna inteligencja tworzy obraz jakiegoś wojaka, powiedzmy, jakiegoś żołnierza, no nie? Najczęściej można poznać po tym, że to jest stworzone przez sztuczną inteligencję, że chociażby broń tego wojaka nie wygląda jak broń, ok? Tylko wygląda jak coś, co imituje bardziej broń. Mówię, to są subtelne rzeczy, ale każdy człowiek, który siedzi w temacie, a w zasadzie nawet nie, nawet każdy zwykły człowiek zauważy, że to stworzyła sztuczna inteligencja. Także ja bym się tym jeszcze nie przejmował. Natomiast teraz, moi drodzy Państwo, uderzamy w naprawdę, uważam, poważny problem, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, bo to, że mnie na przykład może wkurwiać fakt, że troszeczkę już uważam, że na przykład na YouTubie niektórzy twórcy przesadzają z miniaturkami, które są stworzone przez AI. Tego jest trochę za dużo. Ja uważam, że to jest takie pójście na łatwiznę. Zamiast tego mogliby stworzyć coś własnego, a nie po prostu wpisywać coś właśnie w Eleven Labsa, żeby im stworzyło jakiś obraz. Oczywiście to miejscami może wyglądać bardzo w porządku, bardzo okej, ale wciąż widać, że to jest zrobione przez sztuczną inteligencję. I tego miejscami jest troszeczkę za dużo, natomiast to jest moje takie subiektywne stwierdzenie. W kwestii obiektywnego problemu ja uważam, że tutaj Pisanie historii jest dużym problemem, bo tutaj dochodzimy do tego czatu GPT, prawda, i tym podobnych programów. I o co chodzi? Jak wszyscy dobrze wiecie, ci, którzy mnie oglądają notorycznie, jestem zwolennikiem teorii spiskowej, która moim zdaniem nie jest nawet teorią spiskową, że kampania MW3 Rzymskiego została w dużej mierze napisana przez sztuczną inteligencję. I w zasadzie nie tylko kampania MW3. Mam wrażenie, że to już od MW2 Rzymskiego ten trend na wpisywanie w czat GPT historii, a później tylko malutkie dyktando, malutką korekcję jest w mocy, no od dłuższego czasu, tak mi się wydaje. Dlaczego? Dlatego, bo w wielu wypadkach, jak już mówiłem wcześniej, dialogi pomiędzy postaciami są tak bezsensowne, są tak głupie i tak nic nie wnoszą, że mam wrażenie, że tak, że napisało je czaty GPT napisały je. Czaty napisały. Moi drodzy Państwo, to jest bardzo duży problem, uważam, ponieważ to zabija jakąkolwiek twórczość w tworzeniu tych kampanii, w ogólnie historii. I to wszystko może się tyczyć, wiecie, to na razie się tyczy gry, ale to równie dobrze może przejść, może już nawet przeszło do filmów, seriali, nie wiem tego. Tak czy inaczej, to też ja Państwu powiem, że to jest znak tych czasów, że dzisiejsi screenwriterzy, jak to się mawia, czy po prostu pisarze tych historii, na bazie których tworzy się te filmy, książki, seriale, gry. Znaczy książki no to nie, no bo książki to po prostu się pisze, prawda? Ale w tych pozostałych aspektach to jest znak właśnie dzisiejszych czasów, że ludziom się kurwa nie chce napisać porządnej historii, nie mają kurwa weny, najwyraźniej ich płat tęczowy nie produkuje po prostu porządnych historii, nie mają pomysłu, więc idą na łatwiznę, zamiast stworzyć coś naprawdę fajnego, kreatywnego, to wpisują to w chat GPT, chat GPT tworzy im historię i tak jak powiedziałem wcześniej, oni poddają to ewentualnie minimalnemu dyktandowi tą historię. I to jest kurwa duży problem, bo przez to w dużej mierze powstaje syf, ponieważ na chwilę obecną, nie wiem, może za 50 lat sztuczna inteligencja będzie w stanie tworzyć tak dobre historie jak człowiek, może nawet lepsze. Znaczy, kurwa, no już. Jeżeli lepsze, to człowiek nawet tego raczej nie zauważy, bo uważam, że doszliśmy do pewnego rodzaju granicy perfekcji, którą oczywiście można, do której wciąż można dochodzić, ale kwestią sporną jest, bym powiedział, przebicie jej. Natomiast tak, no szczerze, moim zdaniem, gdybym ja był na przykład szefem, byłbym na przykład szefem jakiejś firmy i chciałbym stworzyć I jakiś serial, no nie? I zatrudniłbym do tego tam reżysera, właśnie screenwritera i tak dalej i zobaczyłbym, że screenwriter korzysta z czatu GPT, ja bym go kontrolował, kurwa. Jakbym zobaczył, że korzysta, to bym go od razu wypierdolił na zbity pysk i zatrudnił kolejnego, który już chciałby po prostu napisać od serca własną historię, a nie posiłkować się sztuczną inteligencją, bo to jest po prostu wstyd, moi drodzy Państwo, moim zdaniem. To jest wstyd. I tak to jest właśnie w tej popkulturze naszej pod względem, na razie zwłaszcza wydaje mi się gier komputerowych, że panuje kreatywne bankructwo i sztuczna inteligencja jest takim właśnie fajnym dla tych screenwriterów bez weny pójściem na łatwiznę, by stworzyć coś z niczego, by po prostu posiłkować się tą SI, prawda, czyli no, sztuczną inteligencją. Także tak, także to jest główny problem. Natomiast, moi drodzy Państwo, pod względem tego, dokąd to zmierza, ja uważam bezapelacyjnie, że myśmy zaszli już z tym troszeczkę za daleko, ja bym to troszeczkę już zastopował, te wszystkie deepfake'i i tak dalej. To znaczy, niech to będzie, proszę bardzo, jeżeli ktoś chce to na obecnym poziomie, ale nie jestem pewny, czy to powinno iść dalej, to znaczy, co będzie następne? Całe filmy tworzone przez sztuczną inteligencję, całe gry tworzone przez AI? No kurwa mać, jakby wolałbym, żeby to było robione przez człowieka. No uważam, że tutaj maszyna nigdy nie zastąpi człowieka w napisaniu porządnej historii, no bo to w końcu de facto człowiek powinien tworzyć historię dla człowieka, a nie maszyna dla człowieka, tak mi się wydaje. Niech maszyna se tworzy dla maszyny, jak chce, proszę bardzo, ale tak o. To po chuju jest robione moim zdaniem i <clears throat> to jest tak naprawdę wszystko, co można powiedzieć w tym temacie. Natomiast reasumując, no ja uważam, że w chwili, gdy sztuczna inteligencja stanie się samoświadoma, a człowiek bardzo chce najwyraźniej dążyć do tego, by stała się samoświadoma, nie patrząc na te wszystkie ostrzeżenia w postaci filmów jak Terminator i tak dalej, bo oczywiście możemy mówić, że to jest tylko głupi film, tam nie, tak nie będzie. Ale co kurwa, jeśli jednak będzie? W ogóle dlaczego miałoby tak nie być? Dlaczego sztuczna inteligencja, gdy stanie się samoświadoma, nie miałaby sobie pomyśleć, ej, w sumie to ja jestem inteligentniejsza niż ci ludzie, to i ci ludzie to pod wieloma względami próbują się najwyraźniej zniszczyć i swoją planetę zniszczyć, bo cały czas się między sobą napierdalają i tak dalej, to może ja zacznę tym ludziom mówić, jak mają żyć dla ich dobra, może sobie wykalkuluje ta sztuczna inteligencja właśnie taki algorytm, że ej, w sumie to może ja zacznę zarządzać człowiekiem. No i wtedy to się kurwa zaczną dymy, moi drodzy państwo. Wtedy się zaczną autentyczne dymy. A to, czy już pójdzie to w stronę Skynetu, z Terminatora, czy w stronę, nie wiem, Androidów z Detroit Become Human, czy w stronę w ogóle chyba już nawet najgorszą, czyli Matrixa.
To tylko czas pokaże, moi drodzy. To tylko czas pokaże. Więc moim zdaniem człowiek popełnia bardzo duży błąd, idąc w tym stopniu do sztucznej inteligencji samoświadomej i uważam, że to będzie taki moment, w którym ja już powiem tak, kurwa, no to już my jesteśmy zgubieni. Gdy sztucznej inteligencji odda się sprawowanie nad wojskiem szeroko rozumianym, czyli systemami obrony tam rakietowej, tarczami antyrakietowymi, przede wszystkim broni nuklearnej. Jeżeli to da się tą władzę sztucznej inteligencji, no to już jest przejebane. Nawet jeżeli ona nic z tym nie zrobi, to jeżeli później człowiek sobie pomyśli, ej, hola, to zaszło troszeczkę za daleko, powinniśmy trochę je przystopować. To pytanie, czy ta sztuczna inteligencja będzie chciała się tak łatwo poddać i tak łatwo oddać tą władzę, którą uzyska i czy wyłączenie jej będzie takie łatwe. Bo też nawet jeżeli ją wyłączymy, to może to doprowadzić do klęski żywiołowej, ponieważ ta sztuczna inteligencja będzie już tak zarządzała przemysłem, czy to zbrojeniowym, czy to zwykłą gospodarką, że nawet jeżeli uda nam się ją wyłączyć i unikniemy katastrofy związanej z nią, to wciąż możemy się liczyć z katastrofą typu klęski żywiołowej, bo po prostu jebnie prąd, czy coś takiego. No to będą ciężary. Tyle Państwu powiem, będą ciężary globalne z tym związane. Już sam internet jak padnie, to kurwa fala samobójstw pójdzie po jakieś jebane cipy, które nie są w stanie wytrzymać 2-4 przez internetu i pisania do innych, popełnią samobójstwo. No, także tak. Moi drodzy Państwo, to tyle. mastersu15 do Państwa szprechał. Mam nadzieję, że temat został przynajmniej pobieżnie wyczerpany. I widzimy się w kolejnych vlogach. Szczerze, teraz to chyba nawet nie mam za bardzo pomysłu. Nie mam za bardzo pomysłu na następnego vloga, więc możecie śmiało napisać, o czym mógłbym pogaworzyć. Jak jakiś temat mi się spodoba, a nie gwarantuję tego, ale jak jakiś temat zaproponowany mi się spodoba, to z pewnością go poruszę i prędzej czy później dogram. A w kwestii ogłoszeń parafialnych, to standardowo kontynuujemy serię z Dark Soulsów i Dying Lighta, The Following. Moi drodzy Państwo, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć, siemanko, yo!